Rozdział drugi. Stwórz swoją świątynię produktywności. Praca w domu może wydawać się świetnym rozwiązaniem. Pracujesz kiedy chcesz. Nikt cię nie kontroluje. Nikt nie sprawdza. Masz ochotę na przerwę w pracy? Robisz przerwę. Uważasz, że nadszedł czas na posiłek? Żaden problem. Możesz jeść kiedykolwiek chcesz. Cóż za piękna wizja. Praca w domu wymaga dużej samodyscypliny, odpowiednich nawyków i umiejętności organizacyjnych. Oczywiście tego wszystkiego możesz się nauczyć. Pracowałem w domu przez pięć lat, tworząc strony internetowe, budując mini-strony zarabiające na programach partnerskich i pisząc treści na zlecenie. Przez ten czas moje podejście do pracy uległo radykalnej zmianie. Jeżeli pracujesz w domu jako copywriter, programista, grafik, dziennikarz, zajmujesz się pozycjonowaniem lub inną dziedziną, którą można wykonywać we własnych czterech ścianach, to poniższe wskazówki będą dla Ciebie bardzo pożyteczne. Twórz poranne rytuały. Stwórz łańcuch czynności, który każdego ranka doprowadzi Cię do rozpoczęcia pracy. Twój łańcuch może wyglądać następująco. Pobudka, zmiana ubrania, dwie szklanki wody, ćwiczenia, śniadanie, kawa, praca. Początkowo zalecam spisanie takiego łańcucha na kartce. Po jakimś czasie będziesz te czynności wykonywać automatycznie. Trzymaj się swojego łańcucha i pamiętaj, aby nie sprawdzać skrzynki mailowej i portali społecznościowych. Zacznij od zadania, które jest naprawdę ważne. Ubierz się jak do pracy.